Pomiar napięć na ogniwach fotowoltaicznych. W tym ćwiczeniu zmierzymy napięcia elektryczne w szeregowo połączonych ogniwach fotowoltaicznych. Podczas eksperymentu ogniwa fotowoltaiczne nie są oświetlane promieniami słonecznymi, stąd napięcia i wydajność ogniw są odpowiednio niższe. Napięcie na jednym ogniwie. Na dwóch ogniwach. Na trzech ogniwach. Na czterech ogniwach. Na pięciu ogniwach. Na sześciu ogniwach.
Polecamy zestawy edukacyjne Młody Inżynier. Dzięki nim możesz rozpocząć swoją przygodę z elektroniką i poznać świat najnowszych technologii.
Young English Engineer. Your way to the electronics world. Like our Facebook page and learn more. Project provided by Tesla Institute. School of Electrical Engineering and Automation.